Witam Was bardzo serdecznie w następnym poradniku, jak używać MSI Afterburner i skąd go pobrać. Otwieram naszą przeglądarkę. Wpisujemy MSI Afterburner. Klikamy pierwszy link. Jesteśmy na głównej stronie MSI Afterburner. Klikamy download MSI Afterburner, czyli obrazek na lewo i ściąga nam się plik. Odpalamy nasz MSI Afterburner i ustawiamy nasze na przykład, no, ustawienia ustawiamy. Przechwytywanie wideo, czyli czym odpalamy i stopujemy nasze wideo. Kompresję polecam MJPG. Jakość filmu, rozmiar, czyli cały ekran, pół ekranu, 1/4, 1/8, 1/1000, ilość klatek na sekundę, limit FPS-ów, to zależy od waszego komputera, gdzie ma się zapisywać, czy przycinać wymiary wideo, czy włączyć korekcję gamma. No. I można też przechwytywanie ekranu, czyli robienie tak jakby screenshotów i inne klawisze dostępu. To zostawiam wam. Możemy też usunąć wskazówki, zmienić język od angielskiego do włoskiego, nawet ukraiński jest i polski. Klikamy OK. Cieszcie się. MSI Afterburner, polecam. Dobry plik. Do zobaczenia.